Hej ludzie, tutaj Bady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina. No i jestem już w rozdziale drugim w mieście Wyzima, dokładniej w dzielnicy klasztornej, jednej z dwóch dostępnych, a w sumie są trzy chyba, jak patrzyłem na mapę świata. Dobra, wyszedłem z kanałów tutaj, zabiłem kuroliszka, żeby się wydostać z pierdla. Niestety został tam mój ekwipunek. Będę musiał tam wrócić do lożku. Okej. Bestia z kanałów. Muszę oddać głowę kuroliszka Vincentowi. Dokładnie. Brzemię przeszłości. Aha. To jest z Lojwanderem. Czyli jak on tam był? Lojwarden. O. Muszę um, powiedzieć mu, że pochowałem jego kumpla. To jeszcze na Podgrodziu było. Gra w kości, pamięć ostrza. Muszę udać się do Talara i zapytać o srebrny miecz. E, podejrzany. Vincent Miles. Muszę porozmawiać z Vincentem na temat salamandry. Aha. Takie zadania mi tutaj wstrzeliło. Postanowiłem odwiedzić prywatnego detektywa. Wielka ucieczka. Po wyjściu z kanałów muszę zgłosić się do Siemka po moje rzeczy. E, właśnie, może najpierw udam się do Siemka po moje rzeczy. I oddam w miarę możliwości głowę króliszka. O kurde, wielebny. I to dwóch. I dzieciak. A więc wielebny jednak jest pedofilem. <laughs> No cóż, e, jeszcze pamiętam dobrze tą Wyzimę. Chociaż trzy lata nie grałem. Tutaj w prawo i później w lewo tam jest loszek. Kurde, tego nie pamiętam jakoś. Huh. Ulica Bohaterów Straży. Tu jest dom Talara. Tu też będę musiał się udać.
Ach, szkoda.
Siema, co tam?
Ochroń się przed zarazą!
Jak to możliwe?
Zaleca się nozdrza wraz z jamą ustną chustą lnianą zasłaniać.
Hmm?
Szmato se mordopysk owincie, może was choróbsko nie dopadnie.
Hehe. Bardzo e, kurtularnie, kur, kurwura, kur, kurwa. <laughs> No. E, Geralt ma immunitet, jest odporny na choroby zakaźne, więc nic mu nie grozi. Dobra, jakieś beczki są. Krzemień, krzemień, dobra. Vincenta chyba nie ma o tej porze. Obawiam się. Dlatego zajrzę do lożku, ale najpierw tablica ogłoszeń. Zlecenie na wilki, zlecenie na echinopsy, algule, psy, topielce. O kurde, panie, będzie zajęć. Szkoda, że tak w dwójce nie ma tak dużo. Przeczytajmy sobie. Aha, to to o lwiogłowym pająku, tamta krypta kulturystów.
Zlecenie na topielce. Okej, dziesięć języków. O, do Zygfryda, naszego ziomala z kanałów. Okej. Zlecenie na psy. To dla grabarza. sześć garnków psiego sadła. Okej. Um, psy są tutaj właśnie w zimie. Chodzą po ulicy, więc będzie można je zabić. Zlecenie na Algulę. Kalkstein. O! Też nasz ziomal, małpa. Trzy szpiki. Będę musiał się trochę dowiedzieć o tym potworze, bo nie znam go. Um, trzy kłącza echinopsa. Dla kogo? Aha. Ogrodnika. Przy szpitalu. I zlecenie na wilki. Jean-Pierre, Pierre, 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 kurde. Co ja tam będę się pieprzyć z jakimiś francuskimi nazwami. Skupuję wilcze skóry, może, może można go znaleźć e, na przystani, na bagna, zapłacić za dziesięć sztuk. Okej. To tyle. Teraz do lożku. Mam oczywiście ze sobą herbatkę, przygotowałem na jakieś dwie godziny. Starczy mi na dziesięć minut. O, jest Vincent. Bardzo fajnie. Siema.
Król okazał łaskę i wypuścił cię z pierdla, ale nadal obowiązuje cię kwarantanna.
Mianowicie?
Nie wolno ci opuszczać dzielnicy klasztornej.
Chyba żartujesz.
Chcesz się przekonać? Was, Wiedźminów, trzeba mieć na oku.
Niedawno słyszałem, że sprawiedliwość jest ślepa. Chyba muszę się przyzwyczaić.
O co chodzi, Wiedźminie?
Um, mam dowód.
Mam dowód, że zabiłem kuroliszka.
Wielkie bydle. Oto czterysta orenów nagrody. Zasłużyłeś na nie.
No, czterysta oroniaków na drzewie nie rośnie, na ulicy nie leży. Dlatego przydadzą się bardzo. Chyba nowa zbroja. Kurtka jest za pięć tysięcy, a wygląda tak samo. Tylko jest trochę tam lepsza. E, jak idzie śledztwo?
Jak idzie śledztwo w sprawie salamandry?
Cierpliwości, Wiedźminie. Dziś w nocy wszystko się wyjaśni.
Mogę jakoś pomóc?
Trzymaj się z dala od magazynów w slumsach. To delikatna sprawa. Twój miecz nie będzie na razie potrzebny.
Magazyny w slumsach, powiadasz. Chyba nie zamierzasz iść tam sam.
To tajna operacja. Jak według ciebie mam iść? Z oddziałem uderzeniowym w pełnych płytach i strębaczem? Wiem, co robię. Nie jestem żółtodziobem. Też mam asa w rękawie.
Nie wątpię.
Co masz na myśli? Zresztą nieważne. Zabaw się dzisiaj. Korzystaj z wolności. A jutro może podam ci jajca Javeda na tacy.
Javed, a więc to ten mag, który zaatakował Kaer Morhen razem z magistrem.
Zajmujecie się też potworami?
Tak, płacę każdemu, kto zabije groźnego potwora, ale tylko jeśli przyniesie dowody.
Za jakie mogę dostać nagrodę?
Aktualnie mam pieniądze za kuroliszka, który zaląkł się w kanałach i drapieżną roślinę mordującą ludzi na bagnach.
No to już mam. No to trzeba będzie pójść po roślinkę na bagnach.
Matoły.
Okej, bardzo fajnie. Teraz siemko.
No, no. Udało ci się zabić kuroliszka. Oficjalnie ułaskawiam cię w imieniu króla Foltesta.
Nareszcie koniec tego absurdu.
Weź swoje rzeczy ze skrzyni, zanim złapie mnie pokusa, żeby je sprzedać. Pamiętaj o nagrodzie za głowę kuroliszka. Vincent całe dnie czeka na trofea. Przynajmniej mam tu spokój i mogę się zrelaksować. No Wiedźminie, idź po swoje graty, a ja zobaczę, co my tu ostatnio skonfiskowaliśmy. Wygląda na towar pierwszej klasy.
Aha, mój towar może, nie? Nie chcę z tobą gadać.
Ach, cholera.
Mocny?
Nie twoja sprawa.
Nie moja.
Ha, już wiem co bierze. <laughs> Fistech. O, jeszcze kilka tych.
Masz katar?
<laughs> Co ty wiesz o życiu?
Wystarczająco wiele, żeby wiedzieć, że fistech można zażyć na kilka sposobów. Ponoć najlepiej odwinąć skórę i wetrzeć.
Gdzie?
Tam, gdzie możesz odwinąć skórę. Tak, dokładnie tam, Siemko.
<laughs> Zabawne.
<laughs> Dobre.
Jak będziesz chciał kupić fistech od Kolmana w Misiu Kudłaczu, to nie powołuj się na mnie.
<laughs> Dobre. A co tu jeszcze?
Dlaczego magister wyszedł na wolność?
Ten z salamandry ma możnych protektorów. Nie wolno zadzierać z potężniejszymi od siebie, Wiedźminie.
Mam brać przykład ze Straży Miejskiej i wypuszczać bandytów na wolność, gdy tylko usłyszę brzęk trzosu?
Nie pozwalaj sobie. Nadal jesteś pod obserwacją. Wszystko odbyło się legalnie, bo ktoś wpłacił kaucję.
Wiesz, kto jest tajemniczym dobroczyńcą?
Nie. Przelew przyszedł z krasnoludzkiego banku Vivaldich. Nie do namierzenia. I daj mi spokój, mogę się wpakować w kłopoty przez taką gadkę.
Dobra.
Bywaj.
Wystarczy na razie, teraz pójdę odebrać moje rzeczy ze skrzyni. O, dobra. Wsadziłem sobie drugą słuchawkę do ucha. Lepiej jednak słyszeć, co się... O, co się mówi. Wow, tyle rzeczy miałem aż? No ciekawe. Ha. Pewnie wszystkiego nie zmieszczę. Dokładnie. Przecież ten miecz tutaj był, nie? A to tutaj.
Co tutaj bardziej potrzebnego? W sumie to mogę zostawić. No, wywal to. Nie mogę? Dobra, to zjem to, co będę musiał. Geralt, jedz. Co tu jeszcze to? No chcę wziąć te fajne rzeczy. Książki będę musiał gdzieś sprzedać. Pewnie znajdzie się coś. O, jest łój. Tylko nie wiem, czy psa. Czy może inne będzie potrzebne. Głowy bargestów. Sporo ich mam jeszcze. I co, tyle? Woda w butelce. Jeszcze tą wodę wypiję. No, dawaj Geralt. Okej. I wezmę Księga Puszczyku. To, to, to. Gęsi smar. Dobra, to zostaje wszystko. Niepotrzebne mi. O, jeszcze jest miecz nasmarowany po walce z bestią. Mhm. Dobra, co by tu teraz ogarnąć? Chyba świta. No, dokładnie. To może bym pieski pozabijał w miarę możliwości. Jeżeli tylko będą gdzieś tutaj. Zapiszę sobie grę. Bo tutaj taki bardzo fajny potworek wychodzi czasem. Tylko nie wiem, czy teraz będzie, czy nie. Chyba nie. Tak później w nocy wychodzi. Taki przypomina-, przypominający nietopera. Zapomniałem, jak się nazywa. Tu jest ogrodnik, do którego mam przynieść
Spać mi.
kłącze Ekinopsa.
Szpital Lebiody. Tu trafiają ofiary plagi Katriony. Jeszcze dwa etapy do końca. Stara wyzima i piekło. Psia krew, ale jestem mroczny.
No, Geralt. O siema, ziomek, co tam?
Przejścia nie ma.
Chcę wejść do szpitala.
W szpitalu są chorzy na zarazę. Nie będziesz mi tu choroby roznosił.
<laughs> A co to ma być? Co ja mam mu pokazać? Cały pierściona. Dwa razy.
Marnujesz mój czas.
Trzeci. He. Czwarty. Piąty. Co on robi tą łapą?
Za mało mi płacą.
Geralt, wystarczy. He. <laughs> Dobra. Zawiesił się chyba. Na razie do szpitala nie potrzebuję wchodzić, dlatego przejdę obok. Okej, jeszcze mogę wyciągać miecz. Ale ludzie zaczynają wychodzić na ulicę. Krasnolud. Mały Mahakam.
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy.
Pluć mi na ludzi i ich zasady.
Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
Pracowity dzień.
Kiwka. O kurde. Co ja teraz zrobię? I nie mogę się oprzeć, dobra. Eee, gdzie ja zabłądziłem w ogóle? Do kogo miałem iść? Już nie mogę walczyć nawet, więc pieski pożyją sobie jeszcze jeden dzień. Zadania, pamięć ostrza, nie. E, może najpierw pójdę w miarę możliwości sprzedać ten towar, który mam, ale nie wiem, czy dam radę, bo nie ogarniam, jacy tu kupcy byli. Wiem, że Kalkstein jest niedaleko. A to kto? Szyld. Targ miejski, okej. Tu chyba jest ktoś, kto sprzedaje książki.
Nie wszystkie nieżyty są siebie warte.
Jednak elfy zdecydowanie najgorsze. Nienawidzę tych szpiczastouszych.
Lepiej nie zapuszczaj się do wielkich.
Kto tu sprzedaje książki? Ej.
O co chodzi?
E, co mogę mu sprzedać? Dobra, to mu sprzedam. Ale pięć, a nie jedno. Dobra. Domokrążca.
Różności, świecidełka, wszystko, czego potrzebujesz.
Co ciekawego sprzedajesz?
Ubrania dla dam, szlachetne kamyki, biżuterię.
Coś tam mam. Dokładnie jakieś pierściony. Ten złoty też mogę sprzedać. sto dwadzieścia aż. Bardzo fajnie. Ten może się przydać, więc nie sprzedam. To za osiemdziesiąt były. O, diament sześćdziesiąt, ten od Zoltana. W sumie to niepotrzebny mi, więc go sprzedam. Osełka może się przydać. A to co?
Wąż Eskulapa.
Wąż.
Chciałbym wiedzieć, co za dureń skojarzył zrzucanie wężowej skóry z odrodzeniem i dalej z medycyną.
Aha, spoko. Jest pies. Reklama. Pracownia jubilerska Schuttenbacha. Aha, dla nas każdy pierścień jest tym jedynym. Władca pierścieni, tak? Schuttenbach. Co, sporo Niemców w tej grze. <laughs> O, oreniaki. Kolejna tablica. Zatrudnij osobę potrafiącą władać mieczem, podpisano Kalkstein, mistrz alchemii. To już mam od niego zadanko, może jakieś kolejne by miał.
Strażnicy tylko się oglądają ze spódniczkami.
No i no, tu jakiś ziomek sprzedaje książki, przecież czemu go nie ma?
W mieście coraz więcej wampirów. Co to?
Nie wiem, zajrzę później. Teraz podejrzany Vincent Mais, a może warto zobaczyć, co się dzieje w północnych... Północy... O północy, kurde, w magazynie w Slumsach. Podejrzany Vivaldi to jest nowe. Trzeba będzie przesłuchać krasnoluda Vivaldiego.
A, dobra. Udam się do Kalksteina teraz. Może coś ciekawego będzie miał. Jego pracownia, o ile dobrze pamiętam, była tutaj. Dokładnie. O! Grabież ciekawego. O, przypadkiem nacisnąłem. Jeszcze zapiszę. W tej grze akurat Geralt jest bezkarny i może robić co chce. Kosz, nie. Wstawaj, co leżysz?
Nareszcie jakiś śmiałek odpowiedział na moje ogłoszenie i to sam Wiedźmin Geralt.
Znowu się spotykamy.
Znów potrzebuję twojej pomocy.
W czym?
Sprawa jest poważna. Natrafiłem na odkrycie, które może się okazać kamieniem milowym w rozwoju alchemii. Na dodatek związane z twoją profesją.
Chętnie posłucham.
Hmm... Hmm... Przepraszam, zamyśliłem się.
Aha, spoko. Chyba on dużo właśnie gada. Strasznie dużo.
Chciałeś mi dać zlecenie.
Wiedźminie, masz szansę mi pomóc w dokończeniu dzieła mojego życia. Na bagnach przy starej wyzimie, ukryta w lesie, stoi tajemnicza wieża.
Znam tę bajkę. Na najwyższym piętrze królewna, niżej smok. Dziękuję, nie skorzystam.
Nie przerywaj mi, proszę. Tej opowieści trzeba wysłuchać w skupieniu. Legenda głosi, że wieża została zbudowana przez pewnego maga, alchemika. Żadnych księżniczek, żadnych smoków.
A to nie.
Gdzie tu zlecenie dla Wiedźmina?
Mag umarł dawno temu. Wieża popadła w zapomnienie. Zawarta w niej moc wymknęła się spod kontroli. Ściąga i deformuje stworzenia w okolicy.
W skrócie rodzi potwory.
Dokładnie. Chcę zbadać to źródło, Wiedźminie, i napisać o tym rozprawę naukową, która z pewnością rozsławi moje imię. Posiądę tajemnicę maga ukryte we wieży przez lata. Niestety wieża została zamknięta. Płacę okrągłe tysiąc orenów za dostęp do niej.
Tysiąc? W sumie ładna sumka. No, dokładnie ładna sumka, nawet bez czytania.
Ładna sumka. Coś mi jednak mówi, że zadanie jest trudniejsze niż się zdaje. Zobaczę, co się da zrobić.
Gdyby było łatwe, nie zatrudniałbym Wiedźmina. I to za taką sumę. Włamanie się do pracowni potężnego alchemika to złożona sprawa. Dlatego najpierw potrzebujemy dokładnych informacji o wieży.
Gdzie mam ich szukać?
W legendach, opowieściach starych ludzi oraz mieszkańców bagien, ale przede wszystkim w księgach.
Na wiedzy zapisanej najbardziej można polegać.
Masz na myśli jakieś konkretne tytuły?
No cóż, nie obejdziemy się bez Bram Tajemnicy Ransanta Alvaro oraz starożytnego traktatu alchemicznego Ein Sofaur. Wiem o jednym egzemplarzu Bram Tajemnicy, który posiadał jakiś krasnolud. Druga księga, notabene autorstwa anonimowego gnoma, zaginęła dawno temu. Trudno będzie ją znaleźć. Przy okazji przetestujesz mój najnowszy wynalazek. Kryształ sprzężony z miejscami mocy i moją pracownią umożliwi ci teleportację, czyli rozbicie tej istoty na miliardy malutkich cząsteczek, które podróżując poza krzywą czasoprzestrzeni...
Przeniesie mnie w całości do twojej pracowni, tak?
Taką mam nadzieję. Wprawdzie istnieje prawdopodobieństwo błędu, ale znikome.
A to zawsze mnie zastanawiało przy jakiejkolwiek teleportacji, że wchodzicie jako wy, a tam tworzy się gdzie indziej w miejsce, które się teleportujecie, twój, no, wasz klon i, i wy nie żyjecie, a, a wasz klon żyje i, i jest dokładną kopią i no właśnie tak. <laughs> Ciekawe, nie? Ale z nim miałem handlować, dokładnie. A tą książkę, o której mówił, to może Vivaldi ją ma, bo on jest krasnoludem. Kurde, też nie kupi ode mnie tych książek. A muszę je sprzedać. Te głowy chociaż sprzedam. No, te mózgi utopca. Chociaż nie wiem, połowę sprzedam. I tak mało warte są. O, ślad zaświatów. Trzeba będzie stworzyć miksturkę. Biały ocet jest sporo wa- warty, ale sobie zatrzymam na razie. Krew gula. Zęby psa. Dobra. Co on ma? Um, o bazyliszku, króliszku, nie. Księga o upiorach, południcach i północnicach to dopiero w czwartym akcie przydałaby się. Um, o, algule, cmentary i zjadarki. Zjadarki? A, chyba też są w czwartym akcie. Oj, i paskudnie wyglądają, zapewniam. Dobra, wystarczy. Wziąłem to, co miałem wziąć od niego. Teraz może wrócę tą samą drogą, co przyszedłem i sprawdzę, czy jest ten handlarz książek. No, nie ma go, kur...
Co to ja miałam zrobić?
Ty nie sprzedajesz?
Strażnicy tylko się oglądają za spódniczkami. W mieście coraz więcej bandytów.
Kurde. Dobra, to zostaje mi po prostu chodzić z tym wszystkim. Albo pójdę do karcz- karczmarza i zostawię u niego wszystko, co niepotrzebne.
Nie bawię się.
Teraz skoczę do detektywa, który jest tutaj. Raymond yy, Marlowe, coś tam, detektyw.